stało się coś niesamowitego, wylądowałem w końcu w domu i z tego miejsca, w którym bywam nie tak wcale często będzie nagrywany dzisiejszy kwadransik, na który Was bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Widzimy się za chwilę. Cześć, dzień dobry, witajcie bardzo Serdecznie ze Skierniewic. W końcu wylądowałem w domu na parę chwil, tak naprawdę, bo nagrywam Wam ten odcinek we wtorek. W środę już będziecie go widzieli. W środę nagrywamy również. Kolejne odcinki z projektu Chwała Mu, który już niedawno pojawił się na moim kanale. Wielu z Was, jestem tym bardzo, bardzo też poruszony i bardzo jestem szczęśliwy. Wielu z Was modliło się z nami właśnie już w ramach tego projektu z Michałem Królem. Wielu pisało o tym, że jesteście dotknięci, poruszeni też. Zadowoleni jakością tego, w jaki sposób to zostało zrobione, i też muszę Wam podziękować, bo ten projekt nie byłby w stanie gdzieś się zrealizować, gdyby nie Wasza pomoc, Wasze wsparcie i to modlitewne. No i też to wsparcie finansowe, no bo nie da się ukryć, że ten projekt. Wynosi nas bardzo wiele pieniążków, aczkolwiek mamy takie poczucie, no, że super, że one są wykorzystywane w najlepszy z możliwych sposobów. Także ten projekt, tak wam zdradzę, no, gdzieś zamyka się w 300 tysiącach złotych, to jest ogromna robota, wielo, wielo, wielozadaniowa robota, która jest podejmowana przez naprawdę sztab ludzi, rzesze ludzi, którzy dają całe swoje serce, by wyglądało to naprawdę jak najlepiej, brzmiało przede wszystkim, by ludzie mogli Doświadczyć przez te, przez te odcinki spotkania z Panem Bogiem. Także mam nadzieję, że jesteście szczęśliwi, zadowoleni, że jesteście częścią tego projektu i też dla patronów, dla tych, którzy nas wspierają, wspierając działania też fundacji, chcemy zrobić, myślę, że w styczniu spotkanie drugie, już takie właśnie dla patronów, gdzie będziemy mogli spotkać się na żywo. Podziękować sobie. Ja też opowiem Wam trochę dokładniej, co się dzieje z tym, co nam wysyłacie, i żebyście mogli też wiedzieć, częścią jak wielkiego projektu jesteście i za to Wam bardzo, bardzo jesteśmy wdzięczni i bardzo Wam za to naprawdę dziękujemy. Także czekajcie, mam nadzieję, że nie możecie się doczekać już piątku, bo w ten piątek już drugi odcinek, druga odsłona uwielbienia, półtora godziny uwielbienia. Kto to będzie? Śledźcie portale społecznościowe, patrzcie co się będzie działo na Instagramie, na Facebooku i na YouTube już w piątek o godzinie 19.00 premiera, kolejna premiera. No, także w ogóle fajne to jest, że wiecie, co dwa tygodnie będziemy mieć święto, a co dwa tygodnie będziemy mieć premierę um, kolejnego czasu spędzonego z Bogiem, więc no, ja, ja w ogóle mega się cieszę na to wszystko, co się będzie działo do, do maja. E, no i, i naprawdę, e, naprawdę fajnie e, w tym być. Także dzisiaj, żeby nie przedłużać, e, zaproszę Was do... Ewangelii według Świętego Marka, bo przeczytam z Wami fragment od piątego, w 5 rozdziale, od wersetu, tak naprawdę 25 do 34. Dlaczego ten fragment? Bo dzisiaj go czytałem. Czytam sobie w ogóle po angielsku Biblię, bo w kwietniu w ogóle lecę do Stanów Zjednoczonych na Konferencję, wyjątkową dla mnie konferencję, bo pierwszy raz będę głosił do Amerykanów, do w ogóle ekipy zaawansowanej w posłudze charyzmatycznej przez trzy dni. No to będzie dla mnie też podniesienie trochę poprzeczki, bo będę głosił po angielsku. Także no, będę próbował, będę próbował wejść na nowy poziom i, i, i też móccie się za mnie żebym też miał taki czas dyscypliny, nauki, bo też muszę się uczyć, przygotowywać, żeby ten, ten czas posługi w kwietniu wypadł naprawdę gdzieś tak, jak ma wypaść. Przede wszystkim, by Bóg był uwielbiony i żeby nie e, <laughs> gdzieś tam nie... E, nie zawalić tego, co po ludzku jest do zrobienia. A dobrze wiecie, że w tych moich wszystkich wyjazdach nie ma na to wszystko wiele czasu, także dużo Waszej modlitwy potrzebuje. Więc dzisiaj jak sobie czytałem ten fragment, mówię, trzeba do niego wrócić. I przeczytajmy wspólnie od 25, wersetu, 5 rozdział Ewangelia według Świętego Marka. Pewna kobieta, która od 12 lat chorowała na upływ krwi i wiele zniosła ze strony licznych uzdrowicieli. Wydając cały swój majątek, a jednak nie doznając poprawy, lecz raczej popadając w stan coraz gorszy, kiedy dowiedziała się o Jezusie, podeszła w tym tłumie z tyłu i dotknęła się jego płaszcza. Mówiła sobie: Jeśli dotknę choćby jego płaszcza, będę ocalona. I rzeczywiście od razu zasłownie źródło krwi i poczuła w ciele, że jest wyleczona z tej dolegliwości. Tu bym zrobił przerwę. Trochę pociacham ten fragment. Bo, bo tu co chwilę coś mnie dotyka i coś mnie porusza, i chciałbym w tym odcinku powiedzieć właśnie o, o życiu w duchu, o byciu prowadzonym w duchu. Jezus przeszedł przez, dobrze, przez ziemię, dobrze czyniąc, uzdrawiając wszystkich, którzy byli pod władzą diabła. To jest bodajże dziesiąty rozdział dziejów apostolskich. Słowo Boże mówi, również w Ewangeliach czytamy, że Jezus czynił tylko to, co czynił Jego Ojciec. Jezus był prowadzony przez Ducha Świętego, dlatego wszędzie, gdzie prowadził Go Duch, tam dokonywał dzieł Ojca. Jezus, Ojciec i Duch, ta doskonała jedność, to doskonałe trio, dokonywało niezwykłych dzieł na ziemi, przez to, że byli zjednoczeni. Że byli w jedności, przez to, że byli. E, Jezus był, w, był serce w serce, zjednoczony z Ojcem, dzięki Duchowi Świętemu. E, I to jest w ogóle dla nas wielka, wielka, myślę, zachęta, i to jest wielka sprawa, że my, odkąd otrzymaliśmy Ducha Świętego, możemy być również serce w serce z Ojcem, możemy być serce w serce z Bogiem, którego nie widzą nasze oczy, ale który jest tak bardzo blisko w naszym sercu, jest tak bardzo głęboko w naszym sercu. I możemy być, chodząc po tej ziemi, prowadzeni przez Ducha Świętego. Nie przez fizyczne znaki, nie przez zewnętrzne doświadczenia jedynie, ale przede wszystkim przez to, co dzieje się w naszym duchu, co się dzieje w naszym wnętrzu, co się dzieje w nas, bo tam jest miejsce, w którym do naszego ducha mówi Boży Duch, w którym Ojciec, Bóg Ojciec mówi do nas przez Ducha Świętego, tak jak mówił do Jezusa. I czytamy w tym fragmencie. To, co mnie poruszyło, gdzieś to pierwsze zdanie, które, które gdzieś tutaj mnie zatrzymało, że ta kobieta wydała cały swój majątek, wydała wszystko, co miała. Przez te 12 lat chodziła od lekarzy do lekarzy, pewnie od cudaków do cudaków, od, od ludzi, którzy twierdzili, że są wielcy, po ludzi, którzy myśleli, że są wszechmogący i nikt nie był w stanie jej pomóc. 12 lat roztrwoniła wszystko, cały swój majątek, nie miała już nic na swoje utrzymanie. I od razu przypomniała mi się Ewangelia z ostatniej niedzieli, bodajże, kiedy, kiedy Jezus również zwraca uwagę na kobietę, która wrzuca całe swoje mienie, ten wdowi grosz. I Jezus wie, że, że ona wrzuca wszystko. Jezus zwraca na nią uwagę, bo, bo wie, że nie ma już na kim polegać, nie ma już na kim oprzeć swojej, swojej ufności, nie ma, nie ma już w kogo. E, Kogo wierzyć, tak naprawdę, i co zrobić ze sobą, i nie wie, nie wie, co uczynić, i wie, że został jej Bóg jedynie Bóg. I ta kobieta, o której, o której czytamy tutaj, to jest e, znowu kobieta, która, która zna tę duchową zasadę, niezwykłą duchową zasadę. Myślę, że o tym bardzo pewnie nie rozmyślała, ale zrobiła coś, co dyktowało jej własne serce. Oddała wszystko, co miała, wyrzuciła wszystko, co miała, i kiedy już niczego nie miała, wiedziała, że jest w dobrym miejscu, żeby pójść do Jezusa. Chcę Wam powiedzieć, kiedy nie masz już nic, kiedy straciłeś wszystko, kiedy doszedłeś do, do ściany w swoim życiu, kiedy już nie wiesz co zrobić, to jest najlepszy moment, kiedy jesteś zupełnie, zupełnie wyrzuty z wszystkiego i nie masz ani grosza, ani. Ani jakiegoś jednego argumentu, który mógłby ci jeszcze dać jakąś dodatkową nadzieję. To jest najlepszy moment, kiedy jesteś zupełnie pusty, żeby przyjść do Jezusa, i Jezus wie. Jezus wie, że nie masz planu B. Jezus wie, że nie masz jednej opcji. Jezus wtedy przychodzi do ciebie, przychodzi i czyni w twoim życiu coś, czego nie może zrobić nikt. Potrzebujesz czasem dojść. Każdy z nas potrzebuje czasem dojść, choć nie są to łatwe momenty. W swoim życiu do ściany, do miejsca, w którym wiesz, że już nic nie możesz zrobić, do miejsca, w którym wiesz, że już. Nic nie jesteś w stanie zrobić, i że tylko Jezus może ci wtedy pomóc. I ta kobieta jest właśnie w takim momencie. I dopiero wtedy, kiedy nie masz nic, dopiero wtedy i nie chodzi o to, by teraz na siłę sprzedawać wszystko, ale chodzi o to, o postawę serca, w której, w której wiesz, że jeśli Bóg niczego nie zrobi, jeśli Bóg czegoś nie zrobi, to nikt inny nie jest w stanie ci pomóc. I w takiej postawie serca ta kobieta przychodzi do Jezusa i Jezus nazywa tę postawę serca wiarą, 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 która zostawiła wszystkie inne możliwe opcje i postawiła na Jezusie. Wiecie, znam sporo ludzi, którzy dochodzili w swoim życiu do takiego miejsca, gdzie byli zawiedzeni ludźmi, gdzie byli zawiedzeni drugim człowiekiem, tym, że się nie układało w życiu osobistym, w różnych relacjach, w różnych rzeczach ale często korzeniem tego, że się nie układało, było to, że sami kombinowali. I w momencie, kiedy wszystko się posypało, powiedzieli Boże, ja już niczego nie chcę. Ja już nawet od Ciebie niczego nie chcę. Wtedy przychodziła odpowiedź i Bóg zmieniał ich życie, bo wtedy to był ten moment, kiedy, kiedy musiałeś opróżnić ręce, które masz, które sam sobie napełniasz. Wiecie, czasami napełniamy swoje własne ręce rzeczami, które na sekundę nas zaspokajają, choć wiemy, że to nie jest to. To nie jest to, co tak naprawdę nam w życiu chodzi. I Jezus potrzebuje, żebyś wywalił te swoje własne pomysły, swoje własne opcje, żeby On mógł przyjść w końcu i zrobić coś dla Ciebie tak, jak chce, a to jest zawsze dla Ciebie najlepsze. I czytamy dalej, że kiedy ta kobieta dotknęła się jego płaszcza, bo powiedziała sobie: Jeśli dotnę choćby jego płaszcza, będę ocalona. Rzeczywiście od razu za źródło krwi i poczuła w ciele, że jest wyleczona z tej dolegliwości. Jezus również od razu poczuł w sobie, że wyszła z Niego moc. To jest kolejna niesamowita rzecz, że zobaczcie, yy, widzimy pewien dialog, który no nie jest do końca dialogiem, ale jakąś taką narracją tego, co się dzieje w życiu w świecie duchowym i w tej kobiecie, i w Jezusie. Zobaczcie, że ta kobieta z tym Jezusem spotyka, ta kobieta z tym Jezusem, nie było innego i nie ma innego. Ta kobieta z Jezusem spotyka się na poziomie duchowym. To jest spotkanie na poziomie duchowym, gdzie w niej dzieje się coś niezwykłego i w Jezusie dzieje się coś niezwykłego. Jezus czuje, że wyszła z niego moc i ta kobieta wiedziała, że coś się w niej stało. I to jest to spotkanie w duchu, to jest to spotkanie, które jest możliwe tylko wtedy, kiedy dajesz się prowadzić Duchowi Świętemu kiedy dajesz Duchowi Świętemu możliwość taką możliwość, by Cię prowadził kiedy żyjesz w duchu to jest możliwe i Jezus był prowadzony w Duchu Świętym i ta kobieta spotyka się z Jezusem i doświadcza spotkania z Nim na zupełnie innym poziomie niż, niż często nam się wydaje, że możemy Go spotkać i dotknąć Um, największe rzeczy dzieją się w duchu, największe rzeczy dzieją się na modlitwie, kiedy wchodzisz w duchowe spotkanie z Bogiem. I, i to, jest, to jest ciekawe, kiedy Jezus mówi, że poczuł, czy ewangelista mówi, że Jezus poczuł, że moc z Niego wyszła. Jak to w ogóle ubrać? Jak to dzisiaj zrozumieć? Moc z Niego wyszła. Wiecie, kiedy prowadzimy spotkanie z modlitwą o uzdrowienie, miałem parę razy takie doświadczenia duchowe, gdzie ludzie podchodzili po modlitwę. I wiedziałem, że osoba, na której kładę rękę, albo osoba, wokół koło której przechodzę, że wtedy moc, do, moc Boża, moc Ducha Świętego dotyka tej osoby. Czasami miałem takie doświadczenie, że przechodząc, wiedziałem, że w którą osobę wchodzi moc Boża. To wiem, że brzmi strasznie dziwnie, i może dziwacko dla niektórych. Ale to jest duchowe doświadczenie, którym próbuję się z wami podzielić. I wtedy ci ludzie doświadczali w swoim ciele mocy Bożej, doświadczali uzdrowienia, doświadczali wolności i itd., itd. To jest możliwe, kiedy Duch nas prowadzi. I Jezus zadaje to pytanie: kto się mnie dotknął, kto dotknął mojego płaszcza? I ludzie myślą, że nawet uczniowie myśleli: co to za pytanie. Przecież wszyscy Cię dotykają, ale Jezus wiedział, że ten dotyk był innym dotykiem bo był dotykiem kobiety, która straciła wszystko, dała wszystko i przyszła do Jezusa z pustymi rękami. Czy ty dzisiaj przychodzisz do Jezusa z pustymi rękami, czy ja przychodzę do Jezusa z pustymi rękami, czy być może mamy swoje plany i mamy swoje własne teorie i mamy dzisiaj już tak naprawdę wszystko wiemy, a przychodzimy do Niego tylko jakoś tak ładnie religijnie zapytać, Panie Jezu, co jest Twoją wolą, ale tak naprawdę nie mamy chęci zmieniać naszego życia. Jezus chce dzisiaj przyjść i doświadczyć, dać Ci doświadczyć swojej mocy, miłości, uzdrowienia i łaski. Ale pytanie jest takie, czy oddasz mi wszystko? Jezus dzisiaj pyta, czy jesteś w stanie stracić wszystko w swoim sercu, czy jesteś w stanie na poziomie decyzji serca oddać mi dzisiaj wszystko? Bo, jeśli będziesz w stanie oddać mi wszystko, jeśli powiesz mi tak, panie, weź kontrolę, weź panowanie, weź wszystko, co się dzieje w moim życiu, co jest najtrudniejsze, najłatwiejsze, co jest najsmutniejsze, co jest najbardziej przyjemne, bo każdy z nas ma z różnymi rzeczami problem, by je oddać. Jeśli oddasz mu wszystko, to pan powie: Ja dziś przychodzę, by zmienić twoje życie. Czy dzisiaj pragniesz go naprawdę, czy po prostu modlisz się tak, bo wszyscy się tak modlą? Być może jedno wyświetlenie tego kwadransika będzie wyświetleniem, które po spotkaniu z tym słowem sprawi, że Twoje życie się przemieni. A być może tysiące to obejrzą i pomyślą sobie: Słowo jak słowo wiele odcinków już było, wiele jeszcze będzie. Co dzisiaj jest w Twoim sercu, co się w nim dzieje? I kiedy ta kobieta czuła, co ją spotkało, podeszła z drżeniem i padła na twarz przed Nim i wyjawiła mu całą prawdę. On jej odpowiedział, córko, twoja wiara przyniosła ci ratunek. Odejdź w pokoju i bądź zdrowa od swojego cierpienia. Wierzę w to, że Duch Święty chce nas prowadzić. I kiedy byłem ostatnio w Toruniu, e, u Moniki, u Marcina e, Gomułków, e, przyjechałem do nich na wieczór, w poniedziałek, bo to, było, to były święta, więc myślałem, że w ogóle mnie tam wtedy nie będzie, ale przyjechałem, jakoś tak wyszło. I było tam sporo ludzi, którzy przyjechali też coś zjeść, dobrze zjeść, pomodlić się. I było tam takie małżeństwo, które tego dnia miało pytać Marcina i Monikę, kiedy, gdzie, gdzie można spotkać Marcina, bo mają problem. Ta kobieta była w ciąży, jest w ciąży i ma problem ze swoim dzieckiem. Lekarze mówią, dali taką trudną diagnozę, i chcieli przyjechać, żeby się pomodlić. I oni mówią: wiesz. Marcin będzie za 15 minut i byliby w ciężkim szoku, bo jak to jest możliwe, że Bóg nas ubiegł? Nie? To są takie sytuacje, takie spotkania, gdzie, mm, gdzie zanim zrobisz krok, ty wiesz, że Bóg już ci odpowiedział. To się dzieje, kiedy żyjesz w Duchu Świętym. To jest dla mnie kolejne potwierdzenie, że Duch Święty mnie prowadzi, że jestem tam, gdzie mam być. Mam być w Toruniu, jestem w Toruniu, jestem. mam być w Krakowie, będę w Krakowie, mam być w Gdańsku, będę w Gdańsku. Bo tak jest z tymi, którzy się z ducha narodzili, mówi apostoł Jan. Nikt nie wie dokąd, dokąd pójdą, nikt nie wie gdzie się znajdą, kiedy będą prowadzeni przez ducha. I to było niezwykłe, bo usłyszałem też świadectwo, kiedy się niedawno też właśnie tam modliliśmy za, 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 za kobietę, jedną z kobiet, która miała zdiagnozowane, że, że jej dziecko urodzi się z zespołem Downa, i szła na poród już wiedząc, że urodzi, urodzi się dziecko z zespołem Downa. I modliliśmy się o to, by przyszło uzdrowienie, słuchajcie, dziecko urodziło się zupełnie zdrowe. lekarze byli w ciężkim szoku, kiedy ona zadała pytanie: jak, jak ten zespół dał na, jak ta choroba? On wiem, jaki jest zespół dał na. Dziecko jest całkowicie zdrowe. Pan czyni takie rzeczy. Kiedy dajemy, mu się prowadzić. Więc dajmy się prowadzić Duchowi Świętemu. A możemy to zrobić również przez modlitwę uwielbienia. O tym mówiłem ostatnio. Szykujcie się na piątek, módlcie się z nami, wejdźmy w modlitwę w duchu, bo w piątek pod koniec nagrania będziemy modlić również o chrzest w Duchu Świętym, więc nie może was tam zabraknąć. W końcówce nagrania jest modlitwa o to, by Duch przyszedł, by nas napełnił. Wyśpiewujmy to. Módlmy się o to i Panie dzisiaj o to Cię prosimy, by te słowa, które dzisiaj zostały wypowiedziane, by były słowami, które przynoszą życie, by były słowami, które przynoszą e, miłosierdzie i łaskę. I Duchu Święty, daj nam dzisiaj znać Ciebie lepiej, znać Ciebie bardziej, kochać Cię jeszcze bardziej, byśmy mogli Jezu, żyć z Tobą, jak jeszcze nigdy wcześniej. I, Duchu Święty, przyjdź, napełnij nas, dotknij nas. I pozwól nam dzisiaj doświadczyć Ciebie jeszcze mocniej, jeszcze bardziej, tak bardzo tego potrzebujemy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty. Niech tak się stanie. W imię Jezusa. Amen. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym ku ze Słowem. Z Bogiem, Papa. Pa.